dwudziestego pierwszego października pod obrady Rady Miejskiej trafiło kilka uchwał śmieciowych dotyczących między innymi nowych deklaracji, które to wywołały dużą dyskusję wśród rajców. Przypomniano, że mieszkańcy składali już deklaracje, mają więc wprawę i odpowiednią wiedzę na temat tego, jak wypełnić i gdzie złożyć druk. Obawa może dotyczyć jedynie czasu, bo jak wiadomo są tacy, którym się nie spieszy. Ostatnio składanie deklaracji przeciągnęło się o miesiąc. Radni przyjęli wszystkie uchwały związane z gospodarowaniem odpadami komunalnymi. Referat Gospodarki Odpadami i Ochrony Środowiska ma dołożyć wszelkich starań, by deklaracje były gotowe w jak najkrótszym czasie. Pociechą dla nas mieszkańców jest to, że po dopełnieniu formalności z nową deklaracją będziemy płacić mniej. Od stycznia dwa tysiące czternastego roku stawki będą wynosiły odpowiednio siedem złotych w przypadku, kiedy segregujemy odpady oraz dziesięć złotych w przypadku, kiedy tego nie robimy.
To jest nawet pakiet uchwał. Pierwsza uchwała to były zmiany w regulaminie utrzymania czystości i porządku. Druga uchwała to w sprawie zmiany wzoru deklaracji. I trzecia uchwała, można powiedzieć, korygująca w sprawie ustalenia wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, choć tutaj nie było ingerencji w te stawki opłaty, to była taka uchwała porządkująca. Jeżeli chodzi o zmianę wzoru deklaracji, powoduje to konieczność wymiany deklaracji przez mieszkańców. Ta konieczność wystąpi bezpośrednio po tym, jak te deklaracje zostaną do mieszkańców dostarczone. Będziemy starali się, żeby te, te deklaracje można było już rozprowadzać w miesiącu grudniu. Natomiast należy zauważyć, że jest tu niezbędny czas na to, aby dzisiejsza uchwała weszła w życie, czyli stwierdzenie jej zgodności z prawem przez Regionalną Izbę Obrachunkową w Rzeszowie oraz publikacja w Dzienniku Urzędowym Województwa Podkarpackiego. Obowiązujący wzór deklaracji zostanie do Państwa albo dostarczony przez kurierów, przesłany pocztą, albo będziecie mogli, tak jak większość z Państwa, udać się tutaj do Urzędu Miasta, do Referatu Gospodarki Odpadami i Ochrony Środowiska i na miejscu tą deklarację złożyć. Stawki wchodzą z dniem pierwszego stycznia. I teraz będziemy apelowali, żeby jak najbliżej tej daty, czyli daty pierwszego stycznia, tą deklarację złożyć. Dlatego, że będą Państwo już płacili według nowych stawek. No w innym przypadku, jeżeli Państwo nie wymienicie deklaracji, no będziecie płacili opłaty wyższe, zawyżone, no które w jakimś sposób będziemy musieli Państwu tutaj zwrócić. Na to też są mechanizmy, ale jednak chcielibyśmy, żeby te niższe stawki Państwa mobilizowały do wymiany deklaracji. Chciałbym podkreślić, że to dotyczy przede wszystkim zarządców w zabudowie wielorodzinnej, mieszkańców zabudowy jednorodzinnej oraz firmy i instytucje. Mieszkańcy zabudowy wielorodzinnej, czyli popularnie jak my to nazywamy bloków, nie składają osobiście w Urzędzie Miasta, robi to za nich zarządca.